Witaj, witaj kochanie. Dzisiaj, dzisiaj będziemy wizualizować granice. Tak, bo my ich potrzebujemy, żeby siebie nie przekraczać, żeby inni nas nie przekraczali i żebyśmy my nie naruszali czyichś granic. Zatem, kochanie, połóż się wygodnie lub usiądź. Zamknij oczy i ja wypowiem trzy razy słowa relaks, a ty w tym czasie zrelaksujesz swoje ciało. Relaks, relaks, relaks. Pięknie, kochanie, pięknie. Teraz zrelaksuj swój umysł, wejdź do swojego błękitnego pokoju i wejdź w ten błękit. Głębiej, głęboko stań się tą pustą przestrzenią błękitu i czystości. Błękit, błękit, głęboko, głęboko, relaks. Teraz, kochanie, zwizualizuj sobie szafę. Szafę taką, jaką lubisz. I zobacz, i zobacz, że tam upchany w tej szafie, pod stertami lumpów, pod stertami gratów, pod stertami pierdół, pod, pod wieloma innymi rzeczami leży materac. Taki materac do nadmuchania. I wyciągnij, wyciągnij go, go pod tej sterty. I zacznij dmuchać. Zacznij dmuchać. Wyobraź sobie teraz, że to ty jesteś tym materacem. I napełniaj go. Napełniaj go przestrzenią. Dmuchaj i dmuchaj. Napełniaj, napełniaj. Napełniaj go przestrzenią do wyrażania siebie, do wyrażania swoich emocji, do wyrażania swoich myśli, do wyrażania swoich uczuć, do wyrażania samego siebie.
I napełniaj go, napełniaj go. I jeszcze raz napełniaj. Teraz zobacz, jaki ten materac jest duży. Zobacz, że on się w tej szafie w ogóle nie mieści. Być może nawet jest dużo większy od tej szafy, co go wyciągnęłaś, wyciągnąłeś. Tak to właśnie jest. I ty masz takie granice jak ten materac. Teraz wyobraź sobie, że ty jesteś tym materacem, a twoi znajomi chcą cię zabrać w góry. I próbują, próbują cię włożyć do tego samochodu. Ten materac nadmuchany, który się nie mieści z przodu, który się nie mieści z tyłu, który się nie mieści w bagażniku, który nie chce być na samochodzie ani pod samochodem. Taki to materac, takie to granice. I ty, że jesteś już świadomy, świadoma swoich granic, możesz śmiało powiedzieć: hej, ja nie chcę w góry, ja chcę nad morze. Ja chcę nad morze, bo jestem materacem. I może pierwszy raz w życiu postawiłaś granice, postawiłeś granice, wyraziłeś swoje zdanie, wyraziłeś swoje chęci. I zobacz, i zobacz teraz, że jesteś po, w pociągu, jako ten materac, masz dużo przestrzeni i się wszędzie mieścisz, bo jesteś w drodze nad morze. I teraz poczuj, poczuj, jak pływasz. Pływasz nad morzem i poczuj swoje zadowolenie, poczuj swój zachwyt. Poczuj, jak to jest, kiedy robisz to, na co masz ochotę. Robisz to, co czujesz. Zobacz, jak to jest mieć granice i móc się swobodnie wyrażać. Bo to takim materacem już jesteś, bo to takie już masz granice, że już cię nikt nie upcha do szafy. Nikt cię już nie zaszufladkuje, bo ty się w tych szufladach po prostu nie mieścisz.
Nikt nie powie, nikt nie będzie rządził i nikt cię nie będzie do niczego zmuszał, bo ty, kochanie, masz już swoje granice, bo ty już nie mieścisz się wszędzie, bo ty już wszędzie nie pasujesz, bo ty już wszędzie nie możesz być, bo po prostu tego nie chcesz. Ty chcesz być dużym materacem, który swobodnie, swobodnie może chce leżeć na trawie, na piasku, na podłodze, który chce pokazywać, jaki jest, jakie ma to granice i na co ma ochotę. Ot tak, bo każdy z nas je ma i ty też je masz, kochanie. I rozgość, rozgość się teraz, kochanie, w swojej przestrzeni i zobacz, na co sobie pozwalasz, a na co nie. Zobacz, jakie masz wartości i jak chronisz swoje cnoty swoimi granicami. Bo to takie właśnie jest, że ty jesteś w stanie sobie wszystko dać. Tak, takie to właśnie jest i takie ty masz granice. Dobrze, kochanie, teraz rozgość. Rozgość się w swojej własnej przestrzeni ze swoimi granicami i pozostań. Pozostań w tym tak długo, jak chcesz. Na zawsze. Na zawsze postaw granice. Kocham Cię.